O, teraz jest live, panowie.
No to git.
Cześć, cześć, witam wszystkich, skurwysyny. Co gadam z matką, zapomniałem.
Masz 15 FPS-ów, chłopie.
No bo zaltabowałem, pa. Zaraz będzie normalnie, bo jak zaltabujesz, to tak jakby ilość klatek.
No tak, Xayoo też tak ma nawet, więc to tylko najlepsi tak mają.
No, tylko profesjonalni streamerzy.
Masz hilka? Masz, to ja się wpierdalam.
Mam, wbijaj, no.
Asze. Albo kurwa, może być i ta. Essa.
Jak zraszowani zostali. Na gościku.
Kurwa.
Patrz, wejdę w to, chodź. O.
O, Miłosz teraz nowe runki chyba na tego masterka. Kometa teraz.
No tak.
<laughs>
Jankos nagrał poradnik wczoraj.
Master pod kometę, nowa meta.
Mhm. Jak w trzecim sezonie AP Mastery jest grany. Boże, no co za kurwy. Oni się tak boją tych moich trapków.
To są cipeczki.
Walę o tak. Nie, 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 odpali się. No, gówno, no.
Ja tam już idę, bo siedzę na YouTube'ku. Kurwa reklama, ale mnie to denerwuje. Bo teraz muzyczka na streamie będzie, już wszystko ogarnięte jest.
O, byku. Z tej strony kolega, byku.
I have R. Do orku, scena stoi w ogniu.
I don't. Mogę skoczyć tu, jak chcesz.
Nie, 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 po co?
On odjebał. <laughs>
Nie wiem, oni myślą, że my chyba gramy pierwszy raz w tą grę.
Puszuj, puszuj, puszuj. Ja skoczę tu, walnę klona, który już tankuje i zajebiemy. No chyba, że jest gdzieś... A nie, Trynda top, dobra.
Słabi zapoznani z glebą, ja dla nich jak Kabib Nurmagomedov. W narożniku dobre chamy, nie
<gasps> Kurwa, ja nie miałem.
Czego ty miałeś agro, co jest jak klon bił?
<laughs> Nie wiem! Ale gówno totalne. Ty, ja zrobię sobie taki build, że walnę, wiesz co? Tak jak Pink Ward.
Git, git.
Duskblade, Static i Protobelt jeszcze. Będzie gicik. Kurwa, no ale ja chciałem uciec z Q, a nie miałem Q.
Ten Tryndamere chyba dobrze gra. Idę, Miłosz.
Gównem jest, flesznął do mnie. Żyraf, wejdź w niego. Żyraf? Ja.
On ma RK.
Spokojnie, pisklak.
Dobra, ale mam kilka jednego.
Kurwa, akurat mi się kamera zepsuła, czaisz to?
Kumam, kumam.
Unlucky. Ale nie bijesz tak mało tą Shaco. Jest okej całkiem.
No tak.
Nie no, ja dużo swojego czasu grałem Shaco, oglądałem tego Rank 1 Shaco, on jest dobry dosyć. Bo Pink Ward to tam dużo bejtuje, ale koniec końców mało robi mimo. Ile osób jest na streamku?
A nawet nie wiem.
Ja.
Zero. A dwie? Kurwa. To ja nie widzę.
Trzy, bo ja jeszcze włączyłem.
Odo, orku, scena stoi w ogniu.
Kto to? O, to nie nasi. Ale tu gdzieś jest Tryndek.
Kurde, ta baba ma double buffa, ja bym się zabił.
Ile jeszcze? Kurwa, już się kończy, muszę wejść.
Jak skacze dziwka.
Boże, co za geje.
Jeszcze Riven jest, kurde, ty.
Jak można mieć tak bardzo 5 lat? Nie no, przecież ty grasz Kajzą, kurwa.
No wiem, że ja to wyklikam, ja ogólnie jestem kozakiem tu.
Grajmy wokół tych trapków, ja se walę tutaj ten, bo tu nigdy się nie spuszuje linia. Patrz, o, ale jesteś dzieciaczkiem. No i elo. O kurwa. Spokojnie, spokojnie. <laughs> Wariaciku.
Nie, dobra, jestem totalnym kozakiem. Ty też, Miko, jesteś totalnym kozakiem.
Dzięki, dzięki. Ja to dla widzów wszystko robię, pamiętajcie, widzowie kochani.
Tak, kumam, kumam.
Podobno nie mogę dać, czego nie mam, więc miłości nie mogę obiecać.
To?
Mam plecak pięknych chwil, bądź ich częścią, czekaj. Zrzucam bagaż ciężkich dni, by z tobą dotknąć nieba.
Nie, i chuj.
Znaczy no jak altabuję, to są lagi. Miłoszek, wezmę sobie reda.
<laughs> O! Trapa chłop.
I nie marzyłem, że zaprosisz do środka. Nigdy nie marzyłem, że jesteś tak słodka.
Wezmę. Dam tak, skopiuj link. Skopiowano. I na Szczurland na relację przyjebie.
I zajebiście.
Chociaż nie za bardzo wiem, jak to zrobić. Trzeba na pewno zdjęcie przywalić jakieś ładne.
Tam napis, żeby subowali od razu, kurwa. Trzeba zdobywać nowych subskrybentów.
Jak się daje ten linkacz?
Ale na snapie czy na czym?
Kurwa, nie wiem. Na Instagramie.
To nie wiem.
Odliczanie, quiz, ankieta. Kurwa. No na chuj mnie pingujesz!
<laughs>
Tutaj? Kurwa, nie umiem. Wzmianka? Nie. Hashtag? Nie. Lokalizacja? Nie. Pytania? Nie. To nie. Git? Nie. Kurczę. Chuj, nie umiem. O, Riven fed. Gdzie ty jesteś? A ty coś masz. Tako? Wariaty wchodzą, co?
Ja już lecę, ja już lecę.
Riven dobra? Dobra.
No ta Riven chyba coś umie grać.
Spokojnie, ja pokażę klasę na proszek.
Ej, co jest? Tej Riven się nie da zabić. Dobra, zginęła. Ale ona była nie do zabicia.
Kto napisał rap coś tam? Please report he.
Yasuo napisał report master, cwel jebany.
A.
A Miłosz tutaj dopiero się uczy.
Nie pasuję do żadnego klubu, a w głowie nucę nie ma nieba. Wiem, bo umarłem przed chwilą, by znów się narodzić.
Pogadałem z nim po meczu.
Miłosz, nie, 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 nie. Pamiętaj, że Tryndamere ma erkę.
Pa, jak coś to na RC Tryndamera jest tak, że może mieć 0 HP, ale nie umiera. Latamy, latamy, latamy. Matki się modlą o synów O kurwa, będzie mi trapy stawiać na mojej dzielnicy, patrz. Ja to zniszczę i tu postawię trapa swojego. Boże, no ci goście mają po 2 IQ. Kurwa, jeszcze on tego Shota wali. To nie ma już wiedzy?
Nie ma, zabiłem.
Same zagadki.
O kurde, ale hita dostałem. Matka całą szata dostała.
On chciał skoczyć, kurwa, czaisz to, wariacie?
Przez tą ścianę.
Kurwa.
Piję kawę w Barcelonie, potem satu pod Krakowem. Z małą spontan lot za moment. Piazza San Marco we Włoszech. To już nie czasy, że tripy to miałem po autogramach. Zastuję same kłopoty jak kapoli pomarańcza. Bycie raperem nie starcza. Noszę label na barkach, MS to braciak od dawna. I wiem, że zrobię to sam na sam. Out of your league, out of your league, out of your league. Out of your league, out of your league,
Spokojna głowa, o kurwa.
Łączę w kierunku sumienia i
Elo? O kurwa. Nice. Ach. Daj mi hitnąć wieżę. Dzięki.
Zapaliłem wersy, kiedy całe życie wmawiali, że marzenia o forsie, ej. Nigdy nie przełożę poza post, skoro postawiłem tu na
Boże, dzieciak taki. O, kto tam jest?
O kurczę.
Ja muszę cofnąć, mam zero. Ja mam zero, sorry.
Ja też miałem cofać, ale myślałem, że on mnie widzi. A to on Yasuo widział.
Moja kometa w ogóle go ten... Ja go nawet nie widziałem, chłopa. O, znowu kometa weszła. Albo tu pajac chce przejść. <laughs> Dobra, i teraz Proto Basic, a potem Static będzie walony. Przecież muszę bardziej chodzić z moim ADC. O kurwo jebana. Podejdziesz?
A zaraz, tylko Redziksa bym sobie zrobił.
Tam jest, 40. Nice. Przecież kurwa, no ja mam jeden damage.
Ale i tak ci świetnie idzie.
Dzięki, dzięki za te słowa wsparcia.
Nie ma za co, Mikołaj, nie ma za co.
I jak ukryty Stradivarius, a nasz Yasułka ma 0,6. No, coś czuję, że 1v9 musi być grane. Chociaż nie, Mordekaiser gra. Ty uważaj, co? O kurwa?
Trzecie solo wykonuje taktyczny ruch.
No spokojnie. Mikołaj.
Bardziej sztywny od tych waszych zasad jest mój fiut. Dla ciebie może być za trudne, nie wiesz co to trud. Życia smak pyszny, został uraz psychiczny.
Chodź, chodź, chodź. Wejdzie we mnie na pewno. Skoczy w ciebie, pajac.
Chłopie, mam 3000 na spokojnie.
Kto pamiętał, nikt o mnie nie pamiętał. Nie ma już wież żadnych, lul. Ty kurwa pierdolona. <gasps> Zabił mnie z W.
<laughs>
Jest pacynka tutaj w tych krzakach. No nie pinguj go! Pyk.
Jakie skurwysyny, co dygają cipkę. Podpalony joint, niedopity drink.
Tamte szmaty chciały ciągle mydło. I am learning to. Najsik, idę. No kurwisz 40. Zostaw go, ty kurwo jebany.
Ja pierdzielę, ale wziąłeś, chłopie, skejtowałem 5. Jestem kozakiem totalnym w tą grę.
No. No czemu on mnie pinguje? Wytłumaczysz mi to?
Bo on jest jebaną pizdą. I rucham starą.
A, no to... Okej. Kurwo jebany na tym Mordekaiserze. Dobrze z kinem gra, tryharduje. Postacią, którą się nie da przegrać linii.
Czekaj, coś mi czekali. Czekaj, trzeba wejść. Tu studio. Filmy. Na żywo. Jo. Ten można usunąć.
Trochę dostaję.
Ej zablokowali mi film wczorajszy.
Co? Dlaczego?
Nie wiem, ten film zawiera materiał... A, bo pornosa puszczałem. <laughs>
<laughs> Ja pierd... Pislak, chodź.
Lecę, lecę.
No to kurwa, go.
Tylko to teraz ta sfalowa Tryndamere ma erkę.
Bekam z niego jak coś. O kurwa, ale jumpa zajebałem.
O, świetnie, Mikołaj. <laughs>
Kozacko.
To jest jakiś main sako chyba. Ile masz tysięcy na nim?
OTPA Peszako.
Ej, ej, ej! O kurcze! Skąd oni się tam wzięli? Dobra, GA trzeba zbudować.
Dobra, ja wypierdalam. O, uratowałem mu życie. <laughs> A jeszcze sobie rzucę.
No co za kurwy! Zobacz, ile oni mnie gonią, w 5.
No, to są cioty.
<laughs> A ten Yasuo ma nick atypowy Polak.
<laughs>
Jak to chyba jest widz Szpaka. Kurczę blaszka, no.
Spako football.
Padłem syby. Takie tryhardujące kurwy. Na tej Riven.
No, ta Riven to jest takim tryharderem już full. Chłop, jakbyś piknął Lulu, to byśmy już to skończyli.
Ale nie mam Lulu, no.
To musisz ją zakupić.
<laughs>
Ja mam GA, no spokojnie.
Daję egzosta na tą kurwę. Padam, a...
Skąd ona ma jeszcze R-kę? Dobra, ale macie ją.
Aż ma to.
Zarąbiście, ale skąd ona ma R-kę jeszcze?
Dobrze.
Co się dzieje?
Nie wiem, śmiechowa jest ta postać ostro.
Nie, dobra, tutaj musi Zonia chyba pójść kupiona.
Bez kitu. Latamy, latamy, latamy. Zróbcie jakąś wieżę, potrzebuję kasy. Matki się modlą o synów nocami. Na ostatni Zonia czy Infinity?
Nie.
Matki się modlą o synów nocami. No i w tym momencie się... O kurwa, ile was tu jest, chłopaki.
A jutro ma być niby szkoła.
Ktoś tak powiedział.
No, Martyna napisała na grupie ich klasowej, że Beata wróciła z rady i gada, że jest szkoła. No ale pani Beata to może, nie wiem, po pijaku tam poszła czy coś. Ej, to jest na live, ej, to jest na live, jeszcze szoty będą, kurwa, i przypał.
Może bejty.
Pani Beata się odpali. Dawaj Barona, bo ciężka gierka jest. A Baron z Kajsą to jest sekunda Baron.
Ta, biorę wieżę i palę wroty.
No to walę już sol, chociaż ty się nie leczysz. No to chuj, ja wezmę klona i klon przytankuję.
Chodź, czekaj, chodź, musimy najpierw zabić. Kurwy, chodźcie.
O kurde, to się wścienie. Plecy, plecy, plecy.
No wiem, dlatego muszę najpierw tutaj nastukać.
Ja nic nie pomogę w sumie. Ja słów odciąłem. Ale kurwa bombę dostał chuj.
No ja też.
No chuju. No co? Jak to działa?
Jak działa ta event? Przecież ten champion jest downem, przysięgam. Miłoszek, ty grasz w ogóle?
Co? No gram.
<laughs>
<laughs> Jest grane.
Bo średniawa ci idzie chyba. Weź ty tym masterkiem nie gankuj, tylko siedź w dżungli farm. I zbuduj sobie Ginso, a nie wiem co, a nie GA teraz. Bo ty grasz jakieś pradawne buildy chyba.
<laughs> Pradawne buildy. Pradawne buildy są grane.
Ej, wiecie kto mnie wkurwia? Bartosz Żurawski. Nie wiem, chłop mnie naprawdę, chłop mnie wkurwia.
Kto to jest? Kto to jest?
Z Milzona klasy cfelów taki. Dobra, go, teraz, to jest nasza okazja.
No, przesadzili trochę.
O kurde, albo my.
Nie, egzościk na szmatę. No, ile ten stun trwa?
Nie wiem, ale co się dzieje? Jej się nie da zabić. Nie no, bez FF-a, panie, panie, nie, nie, nie.
Go na splita idziemy, bo to jakieś małpiszony.
Ej, kurwy się zabić nie da, co jest z nią? O, pętę se wbiła.
Kurwa, ja byłem permastunet.
No patrz, kurwa. Widzisz go? Wkurwia mnie.
Co to jest kurwa?
Nie wiem, widzisz jego kurwa ryj? On się cały czas cieszy.
Co to kurwa jest?
<laughs> To ten chłop się cały czas cieszy.
Ja pierdolę. Pokaż inne zdjęcie.
Nie wiem. Kurwa.
1 z 22, kurwa.
Wprowadź imię, nazwisko, kurwa. Chuj.
<laughs>
<laughs> Ej, wprowadziłem na jego zdjęcie chuj.
Jest chuj.
Nie da się innego zdjęcia. O, też się cieszy. O, skończyli to. Nie, tutaj nie, taki jest poważny w
No.
Jest taki poważny, no.
miarę. <laughs>
Ja zaraz będę.
Dobra, dobra.
O, to ten, dobra.
No to ten, no on dziwny jest jakiś, no nie?
No.
Ale patrz na to zdjęcie.
Ministrant pierdolony.
Fa. A i będzie chuj. Można to zmienić jeszcze? Oznacz zdjęcie. Miłosz Zając. Jakub.
Nie, nie.
To nie.
Kurwo.
Tutaj damy Dominika Stelmach. Tutaj damy Bartek Kowalczyk.
Ja pierdolę. Pojebany.
Pa, normalnie oznaczeni są wszyscy. Nie wiem, kogo jeszcze możemy dać. Jasiek. Patka.
Ja pierdolę, nie kupił go.
I będzie Gabi Q.
Nie kupił go.
Ja ci... No to ten pacu jakby dzisiaj kupił, bo najlepiej było. Kto by to jeszcze mógł kupić dzisiaj? Jak masz coś? O jest, mam flesza!
Dobra, to idziemy już.
No to jeszcze nie mamy jeszcze czasu?
No jest 13 już.
O kurwa, tak późno.
Już ja będę zakończyć, że ja pierdolę.
Ja idę sobie jeszcze dokończyć. I idę do Jaśka. Więc później pogramy. To, jak to jeszcze nie musimy iść, to sobie skończę ten. Czekaj, gdzie to jest teraz?
Tego się nie kończy, kurwa. Co ty chcesz zrobić?
No bo są takie ten. O, tutoriale.
Co?
O, widzisz, o to mi chodziło.
Po co to?
No to skończę, bo dostanę skrzynkę jakąś.
Takim związku, że ja pierdolę.
A to się robi tak w 5 minut. Dobra, to koniec live'ika. Elo, kurwy głupie. Suck my dick.